Medytacja Fala, która unosi. Ułóż się wygodnie i zamknij oczy. Usłysz w tle spokojny szum morza. Delikatne fale, które podchodzą i cofają się, jak oddech świata, który synchronizuje się z Twoim własnym. Weź głęboki wdech i pozwól, by powietrze wypełniło Cię lekkością. Na wydechu poczuj, jak wszystko, co ciąży, odkleja się od Ciebie, jak mokry piasek spłukiwany wodą. Wyobraź sobie, że stoisz na pustej plaży tuż przed zachodem słońca. Pomarańczowe światło odbija się na falach jak tysiące żywych iskier. Każda fala, która dotyka Twoich stóp, niesie małą cząstkę ukojenia, cichą obietnicę, że nic nie jest ostateczne, a wszystko może stać się lżejsze. Z każdym oddechem czujesz wyraźniej, że trudne emocje zmiękczają, jakby słone powietrze otulało je i łagodziło ich krawędzie. Możesz przez chwilę pochylić głowę i pozwolić, aby morze przejęło wszystko, co nie musi już w tobie zostać. Fale podchodzą bliżej i odchodzą. A ty czujesz, że zostaje w tobie tylko to, co potrzebne. Twoje serce robi miejsce na odrobinę przestrzeni, czystej i szerokiej, jak otwarty horyzont.
Robisz wdech i długi, powolny wydech. Pozwól sobie na jeden cichy moment wdzięczności za to, że przetrwałaś, za to, że jesteś tutaj, gotowa i chcesz iść dalej. A teraz pozwól, by ostatnia fala zabrała to, czego już nie musisz nieść, a kiedy otworzysz oczy, uniesie cię delikatnie ku spokojowi.